Demokratyczne na terenie Rzeczypospolitej istnieje 70 lat. Myśmy przeżyli 50 lat komuny, która nas gnębiła podatkami i różne tam były podatki, ale jakoś żeśmy wybrnęli. Dzięki temu Stronnictwo Demokratyczne mogło stworzyć nowy, wolny rząd Tadeusza Mazowieckiego, o czym nikt już nie pamięta. O podatkach nie będę mówił, bo już powiedział prezes przede mną. Jest jedna sprawa. Najważniejszy jest podatek VAT. Kto konsumuje, ten utrzymuje ten kraj. Kto nie konsumuje, to no niestety nie mamy z niego korzyści. Natomiast karać nas za pracę, za wydajną pracę, za wydajność i gnębienie nas co chwilę nagonka, kontrolę i tak dalej. Proszę Państwa, 20 lat wolnej Polski, a jest gorzej jak było, można powiedzieć, za komuny dla rzemiosła i dla prywatnych przedsiębiorstw. W Polsce prywatne przedsiębiorstwa wręcz są gnębione. Nadal nam czuje się łatwiej prywaciarze. Mam nadzieję, że po 20 latach wreszcie zrozumieją, że należy całą prawicę, prawdziwą prawicę wreszcie połączyć w jedną organizację i odsunąć, jak to mówi prezes, bandę czworga od rządu. To jest nasz cel.
Precz z komuną! Precz z komuną!